Elbląg to twoja dzielnica, to twoje ulubione przestrzenie do wypoczynku i rekreacji, to również szkoła, w której uczą się twoje dzieci, to miejsca, w których spotykasz swoich przyjaciół i poznajesz nowych znajomych. Elbląg to twoje miasto. Każdy z nas ma wpływ na to, w jakim kierunku będzie się rozwijało. Gospodarka, edukacja, służba zdrowia, sport, kultura. Mamy wpływ na tak wiele dziedzin. Wybory samorządowe nie są mniej ważne niż parlamentarne. Wybraliśmy Radę Miejską. Teraz wybierzemy wspólnie prezydenta miasta. Idźmy na wybory. Pokażmy, że zależy nam na naszej małej ojczyźnie. Jeśli nie pójdziesz na wybory, to inni zdecydują za ciebie. Twój głos ma wpływ na przyszłość Elbląga. Nie śpij, bo cię przegłosują.